Posłuchajcie tego, co mówi Kołodziejczak. Kołodziejczak jest przeciwko wiatrakom. Wie, co mówi. Zaobserwuj kanał po więcej.
Chciałem zapytać pana, co pan prezydent Nawrocki powinien zrobić z ustawą wiatrakową?
Nie powinien jej podpisać.
Mimo tego, że są tam zaszyte mrożenie cen energii?
Panie redaktorze, to jest mrożenie cen energii, to jest jedno i okej, a drugie to jest ustawa wiatrakowa. Wie pan co, ja mieszkam między wiatrakami. I ja nie życzę nikomu, żeby mieszkał między fabrykami prądu. Fajnie się o tym mówi z perspektywy dużego miasta, ale nie zacierajmy też różnicy między miastem a wsią, między przemysłowymi terenami a terenami wiejskimi. Wieś powinna tą wsią pozostać i dziwne jest to, że forsujemy dzisiaj budowę tam wielkich wiatraków, fabryk energii, a wyrzucamy na przykład hodowlę trzody chlewnej, hodowlę innych zwierząt, czy nawet jeżdżenie traktorem po 22 godzinie.
Ale słyszę od polityków pana koalicji, że tak naprawdę to jest bardzo dobry krok, bo raz da tanią energię, dwa da zarobek tym mieszkańcom tam w tych konkretnych gminach.
Proszę pana, radzę mocne wzięcie trzech palców, takie skupienie się tym, którzy tak mówią i puknięcie się w głowę tymi palcami.
No minister Motyka nie ma dnia, żeby do tego nie namawiał.
Minister Motyka niech jedzie sobie mieszkać między wiatrakami, 500 metrów od wiatraka, z każdej strony niech se zbuduje 3 albo 4 i niech tam mieszka. I tego mu życzę, jeżeli on będzie namawiał Polaków do tego. Jedynym dobrym, stałym źródłem energii odnawialnej w Polsce są biogazownie, a w szczególności biogazownie rolnicze, które dają prąd na stałym poziomie od godziny 00 do godziny 24 w każdy dzień roku.
Myślę, że do tego tematu jeszcze nie raz wrócimy, bo będzie on pilny.
I dziwi mnie to, że kiedy ja do ministra Motyki wysłałem uwagi właśnie, żeby ułatwić budowanie biogazowni rolniczych, to wszystkie te uwagi odrzucał, wszystkie te propozycje odrzucał i to robiłem jako minister rolnictwa.
Króciutko. Obiecuję, że zapytamy o to jutro ministra Motykę, bo będzie naszym gościem, więc wybrzmią pana argumenty.